No jak panie Piotrze, zawody się podobają i jak tam po pierwszej turze?
No jakby miała mi się nie podobać, skoro sam jestem tutaj, że tak powiem, inicjatorem tego, żeby łowić.
Prowodyrem.
Tak, głównym prowodyrem, no może jednym z głównych prowodyrów. Łowisko kameralne, subtelne, bardzo rybne, szczególnie w duże ryby, żadne małe rybki przez e, oczka od siatek nie uciekają. E, no wyniki już świadczą o tym, że łowisko jest rewelacyjne, bo, bo, bo trudno gdzieś w Polsce w tej chwili e, połowić w ciągu dwóch i pół godzin, powiedzmy sobie, dwadzieścia ryb o wadze sześćdziesięciu kilogramów. To jest, to świadczy o tym, że no, klasa tego łowiska jest bardzo wysoka. Chodzi tylko o to, żeby ona była stabilnie utrzymana. Gwarantem tej stabilności utrzymania łowiska w dobrej kondycji, z dużym rybostanem i z rybostanem dużych ryb jest, no, są właściciele tego łowiska, bo e, mają możliwości przede wszystkim natury produkcyjnej. Mają ryby duże, produkują je i, e,
Tak, no plusem tego łowiska na pewno jest to, że mają poza łowiskiem właśnie produkcję właśnie.
tak jest, produkcja jest y, taka, że można w każdej chwili nawet zmienić stan rybostanu. No, łowisko jest przepływowe, płynie łyna, piękna woda, y, dodatkowo coś tam zawsze wpada z tej łyny. Są tutaj y, piękne klenie, duży okoń.
Tak, ryby typowo, typowo rzeczne, prawda?
Ryby typowo rzeczne się tutaj też znajdują. No i, i y, już, przecież to jest otwarcie w ogóle, już jest bardzo duże zainteresowanie i przyjeżdżają z Polski najlepsi praktycznie karpiarze, bo mamy i, i, i kolegę Kruka, i mamy kolegę Cesarza Maćka, i mamy no tak, bardzo wielu utalentowanych wędkarzy umiejących doskonale łowić zarówno kijem takim karpiowym.
Remigiusza Zielonkę. Można się wykazać, prawda, zarówno tyczką, jak i odległościówką.
Otóż to właśnie, no i, i nawet z tego co widzę, e, duże szanse mają tak zwani baciarze, czyli ta najpopularniejsza, najbardziej tradycyjna e, metoda wędkowania, no najstarsza, tak bym powiedział. No co, należy tylko propagować tutaj łowienie, bo, bo jednocześnie no, bardzo dobra infrastruktura, możliwości y, kupna ryby wędzonej, żywej, surowej, y, robię, zrobienie sobie grilla, y, no, Poza tym
A jednocześnie blisko miasta.
no to jest największy chyba plus tego łowiska, że przy dzisiejszych kosztach i czasie, powiedzmy, przejazdu, gdzie jeździmy gdzieś na Szymonki, do Elbląga, czy jeszcze na inne łowiska w Polsce po trzysta, po pięćset kilometrów, to tutaj te koszty się minimalizują. Jednocześnie naprawdę przeliczając warunki czy koszty łowienia, to tutaj to łowisko wygląda na to, że jest najtańsze, bo powiedzmy sobie najbardziej ekonomiczne.
Bardziej ekonomiczne, a jednocześnie lepsze, lepsze rybki.
Tak, i no i lepsza ryba. I zawsze można tą jedną rybę, która jest wspaniale wyżywiona, bo przecież to wędkarze tutaj rzucają kilogramy robaków, czyli proteina wysokiej klasy kukurydza jest pożywieniem tych karpi. No one tutaj sobie wyżerowują i dorastają. No już, już prawdopodobnie w tym roku jakieś przyrosty rzędu dwustu czy trzystu gram na pewno mają.
No dobra, dziękujemy. Zobaczymy się po zawodach.
Wszystko. Tak jest.
Co, Remigiusz, przygotowujesz, powiedz?
Kukurydzę z klejem i odrobinką robaków. A w drugiej mam
Pokaż, jak możesz.
a w drugiej mam robaki, trochę zanęty i klejem.
Jakim klejem to kleisz?
Gumą arabską.
Guma arabska.
Tak jest.
Najlepiej się nadaje do tego, prawda?
Tak jest.
Jak tam po pierwszej turze, powiedz?
No, trochę niesmak jest, bo dużo ryb w wodzie zostało.
A ile wyjąłeś?
Wyjąłem gdzieś koło piętnastu, szesnastu, koło nie, dziesięciu, dwunastu.
Drugie tyle ponad zostało w wodzie, tak?
Tak, tak, tak. Dużo spiętych bardzo. Ja troszeczkę za, za sztywno poszedłem.
I dlaczego tak, powiedz? Za sztywno.
Za sztywno, tak. Twarde gumy na tyczce, a maczówki też, tak.
Czyli szybko chciałeś po prostu na prędkość.
Maczówki też karpiowe, takie bardzo mocne i niepotrzebnie.
Mhm.
Błąd.
Rozumiem. To jak ogólnie łowisko Ci się podoba?
Bardzo mi się podoba łowisko. Jest rewelacyjne. Także super, super sprawa po prostu.
Dobra, pogadamy po zawodach.
Tak jest. No, powodzonka.
Walczymy, drugą turę.
Kilo jest.
Mówiłem, że będzie pięćdziesiąt?
Ponad.
No. I to równe.
A wy to kurde.
pięć dych.
Równe pięćdziesiąt kilo.
pięćdziesiąt kilo.
pięćdziesiąt kilo tam.
Super.
No, no już mi się podoba. Kapkę jest, kapkę jest.
Od pięćdziesiąt.
Pomału, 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 pomału. pięćdziesiąt osiem.
No.
Momencik, momencik, spokojnie. Pięć dych, niecałe.
czterdzieści dziewięć.
Ale było na zero.
Nie, jeden czas.
Dobra.
Panie sędzio, tu na, robić na dwa razy bierzemy to.
Ja...
To mi pomoże.
Już, już idę, już idę.
Uuu, ale nie tak, nie tak, nie tak blisko.
Nie, nie, tutaj będzie musiało być.
Już, już, już.
No to chyba jest, co?
Co pan mówi? Będzie to może jeszcze.
Człowiek jest bliska naprawdę. O dwóch siatkach mam. Na dwa razy, Remek, to?
A tam to osobno tworzymy.
Co?
Na dwa razy?
Tak.
Tak, tak.
Tak dwa razy, no.
To na tych jeden kociołek potem...
No jak chcecie, no ale chyba się nie zmieszczę.
Nie zmieszczę się, nie ma co nawet.
Tam jest jeszcze więcej.
No to nie, dobra,
Tworzymy jeszcze tak.
U, to trochę będzie.
dawaj. Grubo.
Trzy, cztery.
Chciałbyś mieć taki nawigator, co?
Oj, tu to wejdzie.
Można się zmęczyć od samej wyciągania siatki.
Pomału, pomału, pomału. Pomału, pomału, pomału. Żeby nie uszkodzić.
Słaba siatka już jest, jest stara i...
Momencik.
Zaraz, zaraz.
trzydzieści jeden i pół.
trzydzieści jeden.
sześćdziesiąt trzy, tak?
Daj tam to być.
Andrzej! No tak, chwilę.
Ile waży?
cztery kilo.
Pięknie. Pięknie. No dobra, nagrane.
Dobra, puszczam, a tego małego jednego zważymy dla tego Adama, nie?
Tego, tak?
No.
Jedna gdzieś, jedną gdzieś wcięło, widzę. Nie ma czternastki.